Po obejrzeniu tego filmu dowiesz się, dlaczego afirmacje do tej pory nie działały. Nauczysz się, jak sprawić, by afirmacje zaczęły działać szybciej, aby nie czekać w nieskończoność na swoje pragnienia. Zanim przejdziemy do konkretów, omówimy podstawy. Czym są pozytywne afirmacje? Oglądaj do końca, aby zrozumieć, jak włączyć afirmacje do swojego życia. Jeśli lubisz tego typu treści, zasubskrybuj, aby nie przegapić kolejnych filmów i zostaw łapkę w górę. Pozytywne afirmacje to popularne narzędzie do transformacji sposobu myślenia i pracy z prawem przyciągania, aby manifestować swoje największe marzenia. Ale co zrobić, jeśli afirmacje po prostu nie działają? Właśnie wtedy musisz nauczyć się, jak przyspieszyć ich działanie. Prawda jest taka, że wiele osób używa afirmacji w niewłaściwy sposób i dlatego nie widzi pożądanych rezultatów w oczekiwanym czasie. Nie martw się, jeśli to twój przypadek, ponieważ możesz zrobić kilka rzeczy, aby wzmocnić afirmacje i przyspieszyć ich działanie, wprowadzając drobne zmiany w swojej praktyce. Pozytywne afirmacje to stwierdzenia mające na celu współpracę z Twoim umysłem i wszechświatem, aby przekształcić Twoje pragnienia w rzeczywistość. Te wzmacniające deklaracje pomagają Ci stać się tym, kim chcesz być, abyś mógł przestać marzyć i zacząć działać. Pozytywne afirmacje to łatwy i przyjemny sposób na pracę z prawem przyciągania lub prawem założenia, pomagając Ci przejść od negatywnego nastawienia do dostrojenia się do własnej pozytywności i pewności siebie. Ale oczywiście, aby osiągnąć rezultaty, musisz wiedzieć, jak prawidłowo ich używać i o tym właśnie jest ten film. Jak więc działają pozytywne afirmacje? Jeśli pracujemy z prawem przyciągania, afirmacje działają, ponieważ pomagają nam dostroić się do tego, co próbujemy przyciągnąć. Używając afirmacji w czasie teraźniejszym o tym, co chcemy przyciągnąć w przyszłości, możemy aktywnie wizualizować i uzyskiwać dostęp do uczuć, które towarzyszyłyby nam, gdybyśmy już posiadali to pragnienie. To absolutnie kluczowe dla manifestowania swoich pragnień. Kiedy jesteś w zgodzie ze swoim pragnieniem w ten sposób, wszechświat odpowiada, obdarzając cię nim. Ponadto, pozytywne afirmacje są po prostu niesamowite do zmiany sposobu myślenia i poczucia się bardziej pewnym siebie i zdolnym do zdobywania celów. Na pewno słyszałeś powiedzenie udawaj, aż ci się uda. Chociaż nie udajemy niczego za pomocą afirmacji, pomagają nam one ucieleśnić nasze najlepsze ja, abyśmy mogli działać tak, jakbyśmy już osiągnęli nasze cele.
Możesz zacząć naturalnie zmieniać to, jak pewnie i kompetentnie się czujesz. Im bardziej pewnie i kompetentnie się czujesz, tym bardziej pewny i kompetentny się staniesz. Dzieje się tak, ponieważ nasz mózg, choć genialny, nie potrafi odróżnić prawdziwej afirmacji od fałszywej, o ile jesteśmy dostrojeni do związanych z nią uczuć. Warto więc praktykować pozytywne afirmacje, ponieważ choć na początku mogą wydawać się kłamstwem, wkrótce staną się twoją rzeczywistością, jeśli zachowasz konsekwencje. Jak więc podejść do afirmacji? Zanim wyjaśnię, jak przyspieszyć działanie afirmacji, zobaczmy najpierw, jak tworzyć potężne afirmacje do pracy. Tworzenie afirmacji nie jest skomplikowanym procesem, ale należy to robić poprawnie. Bez potężnych afirmacji, które mają potencjał, nie uda ci się przyspieszyć ich działania. Ale dzięki właściwej metodzie możesz nauczyć się, jak wzmacniać afirmacje za każdym razem, gdy ich używasz. Na szczęście istnieje praktyczna formuła, której możesz użyć do tworzenia potężnych afirmacji za każdym razem. Podczas tworzenia afirmacji sprawdź następujące kryteria, aby upewnić się, że są one tak potężne, jak to możliwe. Wyrażaj afirmacje w czasie teraźniejszym. Wybierz coś, co z tobą rezonuje. Bądź konkretny. Uczyń ją zapadającą w pamięć. Wyrażaj wdzięczność. Opisz, jak się z tym czujesz. Przykładem słabej afirmacji jest „będę bogaty”. Przeanalizujmy tę afirmację przez chwilę. Kiedy słyszysz tę afirmację, czy naprawdę czujesz się zainspirowany? Czy czujesz, że to może być twoja rzeczywistość? Wiem, że ta afirmacja zdecydowanie nie byłaby dla mnie wystarczająca i byłbym zaskoczony, gdyby była dla ciebie. Teraz zobaczmy przykład potężnej afirmacji. Jestem tak wdzięczny i podekscytowany, że mam dziesięć tysięcy złotych na moim koncie bankowym. Widzisz różnicę? Ta druga afirmacja ma o wiele większą moc i jest o wiele bardziej prawdopodobne, że wywoła uczucia potrzebne do tego, aby prawo przyciągania działało na twoją korzyść. Aby przyspieszyć działanie afirmacji, musisz unikać popełniania tego błędu.
Kiedy zidentyfikujesz powody, dla których afirmacje nie działają i się nimi zajmiesz, możesz manifestować szybciej. Oto kilka powodów, dla których Twoje afirmacje mogą nie działać. Nie masz regularnej rutyny z nimi związanej. Najczęstszym powodem, dla którego afirmacje mogą nie działać, jest brak regularnej rutyny. W każdej praktyce kluczem jest konsekwencja. Nie możesz oczekiwać, że u afirmacji raz czy dwa i myśleć, że to wystarczy, aby zadziałały. To po prostu nie tak działa. Kiedy pracujemy z prawem przyciągania, musimy pokazać, że jesteśmy zaangażowani w nasze cele i pragnienia, pojawiając się codziennie. Pełne zaangażowanie w to, czego chcemy, pokazuje, że jesteśmy oddani i gotowi na to, by coś się wydarzyło. Afirmacje powinny być częścią Twojej codziennej rutyny, aby mieć realne pozytywne korzyści. W ten sposób integrują się z Twoją podświadomością i naprawdę mogą stać się Twoją rzeczywistością. Spróbuj powiązać swoją praktykę afirmacji z inną częścią swojej rutyny, aby pomóc jej się zakorzenić. Na przykład możesz mówić afirmacje podczas brania prysznica lub gotowania. Zaletą posiadania regularnej praktyki afirmacji jest to, że nie musisz nawet wyznaczać na to konkretnego czasu. Możesz je praktykować, kiedy tylko chcesz. Oprócz korzystania z prawa przyciągania, regularna praktyka afirmacji ma również korzyści na poziomie neurologicznym. Neuroplastyczność opisuje zdolność naszego mózgu do tworzenia i wzmacniania nowych ścieżek neuronowych. Im bardziej się w to angażujemy, tym bardziej regularne praktykowanie afirmacji dosłownie pomaga wzmocnić te pozytywne ścieżki w naszym umyśle. Innym powodem, dla którego twoje afirmacje mogą nie działać, jest to, że skupiasz się na negatywach. Nazywają się pozytywnymi afirmacjami z jakiegoś powodu. Zawsze chcemy skupiać się na tym, czego chcemy, a nie na tym, czego nie chcemy, kiedy używamy afirmacji. Więc jeśli chcesz wyjść z długów, nie chcesz skupiać się na tym, że nie chcesz być zadłużony. Zamiast tego chcesz skupić się na spłacie tego długu. To da ci pożądany rezultat. Jeśli masz skłonność do myślenia negatywnego, spróbuj przeformułować swoje myśli i afirmacje, aby skupić się na pozytywnych aspektach. Zaufaj mi, kiedy mówię, że zauważysz różnicę.
Czy trudno ci uwierzyć w moc afirmacji? Rozumiem to, ale możesz być swoim własnym przeszkodą. Jeśli tak jest, możesz stworzyć najpotężniejszą afirmację na świecie, ale jeśli masz ukryty brak wiary we własną moc, to smutna prawda jest taka, że nie zobaczysz rezultatów. Każda forma wątpliwości wyśle negatywną energię i nie uzyskasz pożądanego rezultatu. Ten brak wiary i wątpliwości może być trudny do zmiany, ale jest to możliwe. Spróbuj przetestować afirmacje i prawo przyciągania na małych rzeczach i stopniowo buduj pewność siebie w swojej mocy. Kiedy nadejdzie czas, aby zamanifestować coś dużego, będziesz wiedział, że jest to absolutnie możliwe. Inną radą jest czytanie historii sukcesu prawa przyciągania. Ale staraj się czytać je z entuzjazmem i emocjami, podchodząc do nich z wiarą, a nie sceptycyzmem. Słowa niekoniecznie niosą energię, którą emitujesz, to emocje kryjące się za słowami mają moc. Jeśli po prostu powtarzasz afirmacje bez żadnych prawdziwych emocji, nie będą miały żadnej mocy i się nie zamanifestują. Jeśli chcesz, aby twoje afirmacje działały szybciej, musisz ćwiczyć dostrajanie się do swoich emocji, gdy je wypowiadasz. Dobrym sposobem na to jest zadanie sobie pytania, jak spodziewałbyś się czuć, gdybyś naprawdę miał swoje pragnienie w tej chwili. Na przykład, jeśli miałbyś swoją wymarzoną pracę, spodziewałbyś się czuć dumnym, spełnionym i odnoszącym sukcesy. Chociaż te emocje mogą nie być twoim obecnym stanem, dostrój się do tych uczuć i ćwicz przeżywanie tego doświadczenia podczas recytowania swoich afirmacji. Nie chcemy tylko mówić naszych afirmacji, chcemy je czuć. To jest właściwy sposób na ćwiczenie, to jedyny sposób na uzyskanie wyników, więc zaangażuj się w to. Sprawdź naszą platformę z ekskluzywnymi treściami stworzonymi specjalnie dla Ciebie. Link w przypiętym komentarzu. Zapraszam do oglądania innych filmów tutaj na kanale. Dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w następnym filmie. Do jutra!